Cześć, witajcie! Z tej strony TheDiaV, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Plague Inc Evolved. Dzisiaj gramy kolejną rozgrywkę multiplayer na przypadkowego przeciwnika. Zrobiłem już sobie tu naszą plagę, mam odblokowane wszystkie geny i wybrałem te, które ja uważam za najlepsze. I możemy zacząć. Przeciwnik ma dokładnie te same geny, co wskazuje na to, że one są najczęściej wybieranymi z powodu ich siły. Nazwałem moją plagę Budynowy Kisiel, dlatego że byłem troszeczkę zmęczony i nie do końca wiedziałem, co robię. Zaczęliśmy w Sudanie, ze względu na to, że wzięliśmy Unstable Inception. Zaczynamy w tym wypadku w przypadkowym kraju. Na początku weźmiemy sobie rozwijanie się przez krew i przez pyły, ponieważ jesteśmy w ciepłym kraju. I już na samym początku przypomnę wam, jeżeli chcecie wziąć udział w odcinku i ze mną zagrać, musicie napisać swoją nazwę Steam w komentarzu. Ja was znajdę, dodam do znajomych i napiszę, jeżeli będziecie mieć czas, to zagramy. Znajdziecie się na odcinku. Jeżeli nie macie gry, możecie udać się do opisu i kliknąć w link, który jest podpisany Plague Inc Evolved. Tam możecie kupić Plague Inc troszkę taniej niż na Steamie. Nie jest to dużo, jednakże wiadomo, zawsze, zawsze coś, prawda? Yy, no i tak. Nasz przeciwnik gra wirusem i rozwija się od nas dużo, dużo szybciej. Pewnie też dostał jakiś ciekawszy kraj niż my, z tego co widzę. Weźmiemy sobie na początku podstawowe odporności. sto, dwieście tysięcy już. Chwila, chwila, chwila. Martwi? Aha, rozumiem. Nasz przeciwnik rozwija się tak szybko, dlatego że od razu poszedł w zabijanie, więc może troszeczkę pomożemy ludziom go wyleczyć. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepsza droga. Ale przy okazji musimy nie dać się całkowicie wybić. Więc, więc musimy się też troszeczkę rozwinąć. Na razie nasz przeciwnik całkowicie nas dominuje. Ale w porządku. No na razie będzie dostawał bonusowe D N A, ale ludzie już go pewnie wykryli. No dobrze, napiszemy mu. Have fun. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Znowu rozwinął bonus do zabijania. I ma również bonus do zabijania ludzi, którzy są nami zainfekowani. I on zaczął gdzieś w Europie. Ojej. Strasznie szybko się rozwija. Skąd on zaczął? Wygląda na to, że z Ukrainy? Chyba z Ukrainy. Nie jestem pewien, ale wygląda na to, że z Ukrainy. Pomóżmy ludziom go leczyć, no bo tylko tyle możemy w sumie zrobić. Jesteśmy praktycznie całkowicie zdominowani. Bardzo niedobrze. No nie spodziewałem się takiego szybkiego startu, naprawdę. Mm, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, gdzie on zaczął. Najmniejszego pojęcia, gdzie on zaczął. Y, jesteśmy na razie całkowicie z- zniszczeni przez naszego przeciwnika. Jestem w kropce, naprawdę jestem w kropce i nie mam pojęcia, co się dzieje. Dlaczego tak się stało? Y, no cóż, ciekawa taktyka obrana przez naszego przeciwnika.
Coś się stało. Przeciwnik nas znalazł. O, o. Niedobrze, musimy stąd uciekać i to jak najszybciej. Pierwszym samolotem. Dlatego, że przeciwnik nas zje w naszym kraju. Naprawdę, przeciwnik nas zje i to w bardzo, bardzo szybkim tempie. No, musimy to szybko uciekać w takim razie. No, nasze, naszego przeciwnika za to już bardzo szybko leczą, więc uciekajmy. Uciekajmy na Nową Gwineę. I może uda się to jeszcze odratować, prawda? Nie trzeba będzie zaczynać jeszcze raz. Myślę, że nasz przeciwnik będzie nas gonił. No, niedobrze dla nas, niedobrze. Utrudnijmy mu jednak zabijanie nas. Ale chyba nic z tego nie wyjdzie. Tak jak tu widzę. Jest nas, jest nas trudniej wyleczyć, a przeciwnika dwadzieścia procent prościej. Hmm. Naprawdę zastanawiam się, czy nie inwestować właśnie w wyleczenie naszego przeciwnika i to bardzo ostro inwestować w to. Na Nowej Gwinei chwilę przeżyjemy, jednakże no nie za długo. Sudan już nam praktycznie całkowicie zniszczył. W Australii też go nie ma. Musimy się gdzieś przenieść, gdzie jego jeszcze nie ma na pewno. Nie ma go na Kanadzie. W Kanadzie, przepraszam, oczywiście. Więc polećmy do Kanady. No, dobrze. No i nasz przeciwnik zaczyna się już ostro bronić przed tym. Jest w Kanadzie. No to świetnie. Tylko nie dla nas. Hmm. No cóż. Kolejne objawy musimy rozwijać, które utrudnią mu zabicie nas. No już, już nie ma bonusu do zabijania naszych ludzi. Ale czy uda nam się powstrzymać go przed zabiciem nas? E, no, zobaczymy. Zobaczymy, może się udać. Przeciwnika jest dziewiętnaście procent trudniej wyleczyć, no ale już ma siedemdziesiąt procent. I ludzie, których zainfekował, zaczyna mu spadać liczba zainfekowanych. No ale nas zaraz zje po prostu. Naprawdę nas zje. Szybko musimy lecieć na Grenlandię, dopóki go tam jeszcze nie ma. Jest na Grenlandii. O. No świetnie, jest wszędzie. Już widzę, że jest wszędzie. Tak, zdecydowanie nasz przeciwnik jest wszędzie, a my już nie do końca. Przegraliśmy tą grę. Tak mi się wydaje, że przegraliśmy już tą grę. Ale postarajmy się obronić jak najlepiej, tylko damy radę. No, to nie była dobra decyzja. Ale prawie już naszego przeciwnika wyleczyli. Możemy się jeszcze zdołać jakoś uratować. Tak mi się wydaje. Że może się to jakoś jeszcze udać. No, trzysta, trzysta osób na świecie naszych. No, obawiam się, że nic z tego. Pomimo, że w tej chwili liczba naszych zainfekowanych rośnie, no to rośnie... Nie rośnie. Ta strzałka źle pokazuje. Rośnie względem jego, dlatego że my powolniej spadamy niż on. Ale dziewięćdziesiąt procent i taki mały odsetek ludzi na świecie to jest zdecydowanie za mało, żeby go wyleczyć. I zostaliśmy całkowicie zniszczeni. Szczerze, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się takiej szybkiej gry, no i to, to mnie chyba zgubiło.
Porażka, no niestety. Yy... No, trzysta sześćdziesiąt dwa dni. Zagrajmy w takim razie jeszcze raz. No. Wow. Masakra. Całkowicie zniszczeni. No i cóż, trzeba jeszcze raz próbować. Tym razem może uda nam się <laughs> nie zostać całkowicie zmiażdżonymi. No zaraz się okaże. Gra się startuje. I gdzie zaczniemy? E, w Egipcie. Bardzo dobrze. Egipt to jest całkiem spoko miejsce. Rozwijmy sobie podstawowe odporności. Objawy może się na razie nie bawmy. Odporność, przenoszenie się pyłami. I poczekajmy. Tyle tylko możemy na razie zrobić. Na razie nieznaczną przewagę mamy nad naszym przeciwnikiem, naprawdę nieznaczną, ale dostaliśmy kolejne D N A, rozwiniemy się przez krew. Dodatkowe D N A, świetnie. I przez przenoszenie się wodą, tak, dobrze. To jest pierwsze, więc to weźmy. I potem co? W co dalej by inwestować? Może odporność na zimno, żeby jak najszybciej móc się rozwijać w krajach Europy i w Kanadzie. No i teraz trzeba by było poczekać na samolociki. trzynaście punktów D N A. Mamy na razie przewagę nad naszym przeciwnikiem. Dobrze. Na pewno nam się to przyda. No, ale troszkę powoli to idzie jak na razie. O, dostaliśmy D N A, świetnie, weźmy sobie już te samolociki. I pięć D N A, od razu możemy lecieć. Polećmy więc do Wielkiej Brytanii. Może akurat nam się uda trafić. No nie, nie trafiliśmy, ale naszego przeciwnika też tu nie ma, więc bardzo dobrze. I możemy się dalej rozwijać przez kaszel i przez rozprzestrzenianie to zaraz weźmiemy sobie rozprzestrzenianie przez powietrze, żeby móc już od razu obsadzać samoloty. No na razie, na razie idzie nam dobrze. dwieście tysięcy do dziesięciu tysięcy to jest całkiem dobry wynik. Oczywiście to wszystko może się jeszcze zmienić, dlatego że te dwieście tysięcy to jest tylko Egipt. Na samoloty nas jeszcze nie stać. osiemnaście punktów D N A, jeszcze trzy. No, postarajmy się zdobyć jak najszybciej to D N A. Najlepiej z naszego kraju, jak nam przyjdzie. No nie, zainfekowaliśmy poboczne. To też w porządku. Weźmiemy sobie już przez powietrze. I teraz możemy się zająć... W sumie czym możemy się zająć? Może utrudnimy leczenie już? Dlatego, że nas na pewno zaczną leczyć szybciej niż jego. To już widzę od razu, że nas wykryją pierwszych. No ale postarajmy się, żeby jak najtrudniej było nas wyleczyć. Nie dajmy się w ten sposób zniszczyć.
Od razu weźmiemy sobie ułatwienie leczenia przeciwnika i teraz pójdziemy już stricte w objawy. Wysypka może być. No i tak jak mówiłem, nasz przeciwnik praktycznie się z nami zrównał. A zaraz nas prześcignie. O właśnie. Już nas prześcignął, jednakże nie zaczął jeszcze zabijania, więc bardzo dobrze. Nie zostaniemy całkowicie zniszczeni na samym początku. Weźmiemy sobie teraz ropnie. Hmm. Ropnie albo kichanie. Kichanie daje więcej zainfekowywania, więc weźmiemy sobie kichanie. No i musimy teraz nadganiać, bo pomimo świetnego startu teraz zaczynamy przegrywać. Nasz przeciwnik wypłynął z Brazylii i w tej chwili zatrzymał się. W Brazylii jest dwieście dziesięć milionów ludności. Już poszukajmy jakiegoś kraju, w którym jest więcej i spróbujmy namierzyć w ten sposób naszego przeciwnika. Ale zakładając, że wypłynął z Brazylii, przylećmy się tutaj. Znaleźliśmy. Bardzo dobrze. Brazylia, no i dodatkowe D N A dla nas. Zapalenia płuc na razie podziękuję. Weźmiemy sobie tutaj w tym kierunku te objawy utrudniające na nas wyleczenie. trzydzieści procent trudniej. Super, w porządku. I gońmy naszego przeciwnika. Gońmy go ostro. Weźmiemy sobie zaraz ślepotę za dwadzieścia dwa punkty. I mamy teraz bonus do infekcji ludzi, którzy są zainfekowanych naszym przeciwnikiem. Super. Na pewno się to przyda w przejęciu Brazylii i nawet Wielkiej Brytanii. Super. Już właśnie, zaczęli nas leczyć, ale no, powiedzmy, że na razie nam to nie musi przeszkadzać za bardzo. Weźmiemy sobie ślepotę, a potem szaleństwo za dwadzieścia siedem punktów D N A. Tylko rozwijmy sobie najpierw... No nie stać nas na to. Nie stać nas jeszcze na D N A z ciał i przeciwnik dał nam minus do infekcji ludzi, których on zainfekował. Nie przeszkadza nam to. Może sobie dawać, zmarnował jakieś trzydzieści punktów D N A. Pasuje mi to. I weźmiemy sobie już, mamy szaleństwo. Jest nas ile? pięćdziesiąt siedem procent trudniej wyleczyć. Bardzo dobrze. I zaczęliśmy już lekko zabijać. Weźmy sobie więc ułatwienie zabijania zaraz za trzynaście punktów, żeby pozbyć się części naszego przeciwnika. Raz i zaraz dwa. Dwa i potem to.
Aha, nie. To jest utrudnianie zabijania przeciwnikowi. Racja, od góry były ułatwienie naszego. Zaraz to też zrobimy. Przeciwnik nas znalazł, no to prędzej czy później musiało się stać, jako że jest praktycznie w całej Afryce. Czy mi się wydaje, czy nasz przeciwnik zaczął zabijać? Czy to może my? Yy... Nie, to nasz przeciwnik i to bardzo ostro. Trzeba się bronić w takim razie. To nasz przeciwnik i to, jak widzicie, bardzo, bardzo ostro zaczął zabijać. Więc może będziemy się bronić, no cóż, <laughs> najlepiej jak umiemy. Czyli przez pozwalanie wyleczyć naszego przeciwnika. Wziął też D N A z ciał. No ale jak widzicie, dwadzieścia sześć procent już ma w tej chwili wyleczenia. Myślę, że poszedł w jakiś bardzo, bardzo śmiertelny objaw. Nie ma go na Nowej Gwinei, z tego co widzę, bo nie ma tutaj martwych. I na Nowej Zelandii tak samo. Więc przelecimy się tam bardzo chętnie. Nowa Gwinea poproszę raz. I Nowa Zelandia też raz. Jesteśmy tutaj, naszego przeciwnika nie ma, możemy się spokojnie. Jak to powiedziałem, nasz przeciwnik przyszedł na Nową Zelandię, ale w Nowej Gwinei jeszcze jesteśmy bezpieczni. Weźmiemy sobie kra-, kraje ciepłe, rozwijanie się. No i chyba tyle możemy na razie zrobić. No na razie nie idzie znowu dobrze. No pięćdziesiąt pięć procent i już połowy świata nie ma. Niedobrze. I nasz przeciwnik też zaczyna powoli opanowywać Egipt. Nie fajnie. Nie podoba mi się to. Czy nasz przeciwnik jest na Karaibach? Oczywiście, że nie. Super. Więc przelećmy się w to miejsce. W Kanadzie, jak widzę, już jest, ale na razie możemy się bronić w naszych bastionach. No i nasz przeciwnik przyleciał na Karaiby. Tak. Na Filipinach też go nie ma. Oczywiście tam też się zaraz udamy, no jak żeby inaczej, musimy się bronić. Na Islandii tak samo. I myślę, że to będą nasze bastiony, których obronimy i które pozwolą nam zwyciężyć. Właśnie, Karaiby no może już nie. Ale Nowa Gwinea i Islandia. Może się udać. Nie zaprzeczam. Na Nowej Gwinei to my zaczęliśmy zabijać. Na Islandii dalej nie ma naszego przeciwnika. Chciałbym, żeby tutaj zamknęli ten port morski. No, nasz przeciwnik się skapł. Ale obawiam się, że może już być za późno. Ma dziewięćdziesiąt trzy procent wyleczenia. Oczywiście będzie miał jeszcze możliwość użycia yy, wymieszania genetycznego, przetasowania. I wtedy kupi sobie troszeczkę czasu, ale nie za dużo.
Hmm, może powinniśmy zacząć porządnie zabijać jakoś? Weźmy sobie utrudnienie zabijania naszych, żeby jak przyleci na tą Nową Gwineę, miał dużo trudniejsze zadanie. Chciałbym się go pozbyć z tej Islandii, no ale obawiam się, że to nie jest możliwe. On pakuje cały czas się na tą Grenlandię, ale nie zauważył chyba Nowej Gwinei. Już ma sto procent wyleczenia i w tej chwili przegrał grę. Nie zauważył chyba tego, ale nie ma D N A, jak widzicie, na cofnięcie sobie, więc sto procent wyleczenia. No i bardzo fajna wygrana w sumie. Obroniliśmy się na Nowej Gwinei, obroniliśmy się w Hiszpanii i na Islandii. No i zwycięstwo. Nasz przeciwnik zrezygnował, tam pisało. Szkoda. Ale widzieliście, że już, już przegrał. Zobaczmy sobie tylko jeszcze, jak on nas tutaj chciał zaatakować. Przez ptactwo, potem już prosto w objawy i już w śmiertelne objawy tutaj poszedł. Potem samolotami, guzami. Potem właśnie ta obrona za trzydzieści cztery D N A. Odporności, wiadomo. I tutaj już wziął sobie D N A z ciał, ale miał tylko jeden słaby objaw na zabijanie. Aha, i potem poszedł już w te bardzo ostre objawy. Potem zmarnował moim zdaniem tutaj dużo punktów D N A, które mógłby dużo lepiej wykorzystać. Wziął drugie D N A z ciał. Yy. I potem wziął rozprzestrzenianie się zwierzętami za pewnie jakieś czterdzieści punktów D N A i zmarnował kolejne D N A. W tej chwili to już jest jakieś sto pięćdziesiąt D N A. Kolejne rozprzestrzenianie. Kolejne moim zdaniem zmarnowane punkty. To będzie jakieś pewnie dwieście pięćdziesiąt już D N A, które w tej chwili mógłby użyć na powiedzmy pięć razy cofnięcie przetasowania genetycznego lub powiedzmy dwadzieścia pięć samolotów. I w tej chwili przegralibyśmy, no ale nasz przeciwnik nie pomyślał w ten sposób. No i wygraliśmy. A w tej chwili dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, zapraszam do komentarzy, lajkowania, subskrypcji. Na dziś to wszystko. Cześć!